Dzień dobry moi drodzy, witam Was gorąco w kolejnym odcinku podcastu Chill and Fire i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czego my tak naprawdę w naszym biznesie chcemy. Nawet ten odcinek zatytułowałam tak: Kobieto, czego Ty tak naprawdę chcesz w swoim biznesie. I nie wiem, czy Wy pamiętacie takie memy, ale one kiedyś były bardzo popularne, gdzie kim jesteśmy? Kobietami. Czego chcemy? Nie wiemy, ale chcemy tego bardzo mocno. No i czasem tak właśnie jest, również we własnym biznesie. Dlatego dzisiaj pogadamy sobie chwilę o tym, jak w ogóle to, czego my chcemy, czego my pragniemy, ma wpływ na to, jak idzie i jak działa, jak funkcjonuje nasza firma, jaką strategię do niej dobieramy, jak budujemy markę osobistą. I jak pamiętam początki mojego biznesu, to wiecie, była taka ogromna radość, ogromna ekscytacja, w ogóle takie, powiedziałabym nawet, że podniecenie tym, że ja w końcu robię coś dla siebie, że nie będę pracować dla kogoś, że nie będę już na etacie, że będę miała własną firmę i miałam takie ogromne poczucie wszechmocy, takie, że nie ma żadnych limitów, sky is the limit, a w zasadzie there is no limit. I to wszystko też było mocno wzmocnione przez przekaz, który często czytamy w internecie, a przynajmniej który ja wtedy czytałam w sieci, słuchając różnego rodzaju webinarów, no bo wiadomo, że się uczyłam, słuchając różnego rodzaju mentorów. Hasło, że możesz wszystko, bo to jest twoja firma, było naczelnym hasłem oczywiście wszystkich marketingowców, wszystkich strategów w tamtych czasach. No to było parę lat temu. No i rzeczywiście tak też to wyglądało i bardzo często to wygląda też w początkach biznesów u wielu kobiet, tak jak obserwuję przynajmniej, że przede wszystkim my chcemy własnej firmy, niezależności, wolności, dużych pieniędzy, wielu klientów, jakby nie myśląc też o tym, że duża liczba klientów to jest mniej wolności, zwłaszcza jeżeli prowadzimy solo biznes usługowy, szczególnie usługowy, bo jak jest duża liczba klientów przy produktach, no to jest troszeczkę inaczej, ale tutaj sobie rozmawiamy o biznesach usługowych, tych online'owych biznesach usługowych, no a tam wiadomo, że większa liczba klientów to jest zawsze większa zajętość, szczególnie właśnie jeżeli prowadzimy tę firmę solo, no to wtedy ta zajętość to jest nasza zajętość, nie? Bo nikt za nas tych zadań nie zrobi, nie? No ale wiadomo, na początku chcemy wszystkiego dużo. Dużo klientów, dużo projektów, dużo pieniędzy, dużo, dużo większej skali.
Dużo działania, przynajmniej tak jak obserwuję, i to jest ten etap, kiedy jakby to naczelne hasło to jest produktywność i żeby się dużo działo, nie? I my wtedy nie myślimy jakby o naszych limitach, nie myślimy o tym, że nasz organizm może nie wytrzymać tej presji, nie myślimy o tym, że czasem trzeba odpocząć. Ja pamiętam, jak prowadziłam tę firmę na samym początku, no to właśnie też miałam takie poczucie, że sen jest dla słabych, że ja wcale nie potrzebuję odpoczywać, że na urlop nie trzeba jeździć, bo można jechać na workation i tu znowu wiązało się to z tym, że działałam sama w swojej firmie, a jak działałam sama, no to wiadomo, że nie było komu tych klientów oddelegować i ich zadań, a oni nie zawsze chcieli, bo część chciała i tu nie miała z tym żadnego problemu, że na czas mojego urlopu, powiedzmy, czy też tej mojej nieobecności, no to oni sobie gdzieś tam sami zaopiekowywali te obszary, którymi ja się zajmowałam, albo zadania cykliczne, które można było sobie gdzieś tam zaplanować, no robiłam to przed. No ale wiecie, jak to jest przed, nie? Przed to oznacza ogromną, ogromną 200% zajętość przed urlopem i taką samą zajętość po urlopie, no bo wracamy i zaczynamy nadrabiać zaległości. I tak naprawdę, jak tak patrzę na tę moją działalność, to ja nie wiem, kiedy przyszedł ten moment, kiedy ja stwierdziłam, że ja już nie chcę takiej ogromnej skali, że w sumie skala, tak duża skala i budowanie ogromnego imperium to niekoniecznie jest coś, czego ja chcę. Oczywiście chcę fajną firmę, chcę, żeby ta firma rosła, chcę się zajmować wieloma rzeczami, bo jakby mam to wpisane w naturę, ale budowanie wielomilionowego imperium, no zaczynałam się zastanawiać. Zaczynałam się zastanawiać, czy to na pewno jest ta ścieżka właściwa dla mnie. I pojawiło się też takie pytanie, czego chcę? A jeżeli nie chcę tego, a wiele lat tak mówiłam, że to jest jakby mój cel, mój priorytet, moja wizja tego biznesu, no to co dalej, nie? I kiedy po raz pierwszy pomyślałam właśnie, że no niekoniecznie jest to coś, co jest mi pisane, co ja wybieram w tym momencie, to ta myśl mnie bardzo mocno zmroziła, nie? I wiecie, to był taki moment, kiedy ja bardzo prężnie rozwijałam agencję wirtualnego wsparcia Pretty Well Done i pojawił się inwestor, pojawiła się osoba, która powiedziała, że ona mi pomoże, ona mi da pieniądze, ona da mi wsparcie, ona będzie też trochę moim mentorem, żebym ja wyskalowała tę agencję do 100 asystentek. I jak ja usłyszałam 100 asystentek, to było takie, chyba nie. Chyba nie. Ja wolę moją małą butikową agencję, która zresztą działa do dzisiaj. Wolę pracować z kilkoma klientami, niż rozbudowywać to do takiej ogromnej skali, gdzie nikt nikogo nie zna tak naprawdę, no bo 100 osób jeszcze pracujących zdalnie, no to jest gigantyczny jakby rozmiar, przynajmniej w moim wyobrażeniu wtedy był.
I kto nad tym zapanuje? I znowu, jako że ja prowadzę jeszcze inną firmę, jestem współwłaścicielką w innej firmie i jeszcze spełniam się jako trenerka biznesu i trenerka mentalna, no to poświęcenie kilku lat tylko na to, żeby rozbudować firmę do właśnie tych 100, 200, 300 asystentek, takiego wielkiego combo, to nie było coś, stwierdziłam, że to nie jest dla mnie, nie? No tyle tylko, że przecież tego chciałaś, nie? Taka myśl gdzieś mi tam kiełkowała z tyłu głowy, przecież chciałaś imperium, chciałaś, żeby to było duże, chciałaś tej wielkiej skali. Ale jak popatrzyłam sobie na kobiety, które zbudowały takie imperia i jak one otwarcie w tamtym czasie zaczynały mówić o wypaleniu, o depresji, o problemach psychicznych, to stwierdziłam, że ja tego nie chcę, że to nie jest moje, że ja nie chcę się doprowadzić do takiego stanu, że po pierwsze będę brała duże kredyty, że będę odpowiedzialna za dużą liczbę osób, że duża liczba osób będzie zależna od tego, czy ja im dam pracę, czy też nie. Jakby, że to nie jest zwyczajnie moja ścieżka. Druga rzecz, która mnie powstrzymywała, to była właśnie ta myśl raz, że właśnie przed to poczucie odpowiedzialności. Druga rzecz to była właśnie ta taka myśl, że jeżeli ja zacznę się na tym koncentrować w tej chwili, jeżeli ja zacznę to w tej chwili budować, jeżeli ja znowu będę musiała poświęcić kilka lat na to, żeby wyskalować do tak ogromnej jakby wielkości tę firmę, w moim pojęciu, no bo rozumiem, że są firmy, które mają i po 1000 osób i sobie radzą, no ale w moim pojęciu 100 asystentek to było bardzo dużo. Ja cały czas miałam tę wizję, że to ja będę musiała tam nimi zarządzać. No oczywiście, że nie i jakby z punktu widzenia struktury biznesu i strategii i tak dalej zdaję sobie sprawę, że nie, ale poczucie pozostało, nie? To stwierdziłam, że nie, że to jest najprostsza droga dla mnie do wypalenia zawodowego. A ja już na tamten moment czułam się zmęczona właśnie takim życiem od lat bez urlopu, takiego urlopu, urlopu, nie, no bo jeździłam jednak na workation, życiem takim, byciem przypiętą do telefonu non-stop. O dramatach, które się działy, kiedy jeździłam na wakacje, na urlopy, te pseudo-urlopy na workation, to Wam opowiadałam w poprzednim odcinku podcastu. No i stwierdziłam, że nie, że ja nie chcę, że jednak to budowanie imperium to nie jest dla mnie, nie? I znowu budowanie imperium w świecie, gdzie nie każdy ma równe szanse, bo wiecie, ja nie wierzę, że wszyscy mamy dokładnie te same szanse i wszyscy mamy te same możliwości i wszyscy mamy do dyspozycji 24 godziny na dobę, jak na przykład Beyoncé, ja mam 24 godziny, ona ma 24 godziny, no i okej, mamy te 24 godziny, tylko jakby okoliczności które nas otaczają i życie, jakie same stworzyłyśmy, no one są totalnie inne, nie? No bo ja nie mam sztabu ludzi do malowania, do przygotowywania, do obróbki materiałów, do prowadzenia firmy. Nie mogę być sobie diwą i stwierdzić, że dzisiaj nie pracuję, bo znaczy mogę. <laughs> Mogę stwierdzić, że dzisiaj nie pracuję, dzisiaj biorę urlop, ale nie mogę sobie stwierdzić, że dobra, w tym roku to ja sobie robię przerwę, nie? No bo jakby no nie. Więc stwierdziłam, że to totalnie nie jest moja droga. Tylko że za tą myślą jako pierwszy przyszedł wstyd. I takie, odrzucasz taką ofertę. A tyle lat pracowałaś na to, żeby zbudować pozycję na rynku. I nagle chcesz to wszystko zaprzepaścić. Nie? I potem pojawiły się, wiecie, takie myśli, które my często, często, naprawdę często słyszymy od innych osób, nie? Że wiecie, odpoczynek jest dla słabych. Albo nic nie osiągniesz, jak będziesz prokrastynować, albo jak nie będziesz podejmować ryzyka, albo jak nie zrobisz tego pierwszego kroku. No i to, które mnie gdzieś tam hamowało przez bardzo długi czas przed tym wyborem, co ja chcę w życiu tak naprawdę, że tyle wysiłku na nic. Włożyłaś 3 lata w to, żeby zbudować firmę. Pracy niemalże 24 na dobę, 7 dni w tygodniu. Bez urlopów, bez odpoczynków, bez wolnych weekendów i nagle teraz stwierdzasz, że ty nie chcesz tej skali, że ty nie chcesz budowania wielkiego biznesu. Jak to? Nie? A no tak to, no, tylko krowa nie zmienia zdania, umówmy się. Więc ja rzeczywiście stwierdziłam, że tak, że ja tego nie chcę, nie? I jak tak sobie obserwuję jakby etapy biznesu, jakie dotykają albo w jakie wchodzą wszystkie osoby, które ten biznes prowadzą, to można je podzielić tak naprawdę na 3 części. Pierwsza to jest właśnie ten taki etap zachłyśnięcia się wolnością, przedsiębiorczością, tym byciem na swoim, tym takim, że mogę wszystko, czyli takim etapem rozwoju. Druga to jest taki etap stabilizacji i powolnego skalowania. I tak naprawdę trzeci etap to nie jest wielka skala albo pozostają w miejscu, tylko to jest, znaczy w sumie trochę tak, to jest etap, który ja nazwałam na własny użytek etapem ty wybierasz. Ty wybierasz, co dla tej swojej firmy, dla siebie. O, przede wszystkim, co przede wszystkim dla siebie chcesz. Nie żaden guru w internecie, który ci powie, że to jest jedyna słuszna droga. Nie żaden mentor, nie żadna grupa mastermindowa, tylko tak naprawdę, jeżeli chodzi o twoje życie i twoją firmę, decyzję podejmujesz wyłącznie ty. Oczywiście możesz się sugerować opiniami, możesz zapytać o zdanie, możesz wziąć pod uwagę, w zasadzie powinnaś wziąć pod uwagę zdanie rodziny, ale to nie oznacza, że ono musi być tożsame z twoim zdaniem. Więc jakby ty podejmujesz decyzję, czego chcesz dla swojej firmy.
I kończąc ten odcinek, bo on w sumie będzie dosyć krótki, chciałabym, żebyś zamknęła na chwilę oczy, zatrzymała się i pomyślała sobie, tak wiesz, wsłuchaj się głęboko w siebie i zadała sobie to pytanie, czego ja chcę dzisiaj dla mojej firmy. Ja. Ja jako Kasia, ja jako Marta, ja jako Ewelina. Czego ja chcę dla swojej firmy? I posłuchaj tego głosu serca. Posłuchaj siebie, bo tylko w ten sposób możesz budować tę firmę bez presji, w jakby takim poczuciu i w zgodzie z własnymi wartościami, z tym, czego ty pragniesz. No bo jakby nie było, to jest twoja firma, ty decydujesz, ty jesteś za nią odpowiedzialna, ty ją otwierasz bądź zamykasz, ty podejmujesz decyzję, z kim pracujesz. I ty możesz powiedzieć, mam dość. Albo wręcz przeciwnie, możesz powiedzieć, dzisiaj chcę imperium. A za 2 lata możesz zmienić zdanie. I to też jest bardzo uwalniająca myśl. I z tą myślą chciałabym Cię zostawić dziś, tak do przemyślenia i dać Ci taki mały znak sygnału, że masz pozwolenie na to, żeby robić rzeczy, których Ty chcesz. Do usłyszenia za tydzień.